Cześć kochani, z tej strony ja, Hania. Witam Was na dzisiejszym odcinku. Tak, witam Was. Witam Was na parkurze. Tak, i ktoś się pytał, że nagrywa i napisałam, że ja. Nie wiem dlaczego. Przechodzę sobie niemożliwy parkour iOS versus Android. Android, Android, my goodness. Um, I tutaj ludzie już piszą hej i ty, i ty. Mam nadzieję, że ten odcinek wstawię, bo będzie trochę przypał. Jezus Maria, jestem... Dobra. Y, właśnie mm, przechodzę sobie parkour i... No, przechodzę sobie parkour i zginęłam. Chciałam coś powiedzieć, ale mm, tak jakby nie wiem. Zginęłam po prostu. O nie, ktoś tu się wraca, ja tego nie potrafię. Why? Kurczę. Tutaj widzę, że ktoś też nagrywa. Ym, tak, widzę, że ym, tak, ym, tak jak mówiłam, widzę, że ktoś też od, y, nagrywa, tylko że próbuje się tak jakby wy, wybić, że pozdrawiam z odcinka. Ja tak nie robię, bo po co w sumie. Więc przechodzimy właśnie sobie ten trudny, trudny parkour. Y, niemożliwy parkour. No i może jednak wyjdę sobie z niego, bo trochę jest trudny. Tak, trochę jest trudny. I dzisiaj w sumie nie nagrywam żadnego takiego, nie wiem, jakiegoś strasznego odcinka, strasznego, że takiego po prostu odcinka, że dobra. Wyszłam na jakiś parkour Mikala, który był stworzony siedem miesięcy temu i chyba mi się wyjdzie. Tak, wyszło mi się, poczekajcie chwilę. Dobra ludzie, jestem. Wyszło, wyszłam niechcący, wyszłam niechcący, pewnie samo mi się wyszło. Kurde, nie, ja nie lubię dripa. Dlaczego ja weszłam w ogóle... Ludzie, ja nie wiem w ogóle dlaczego weszłam w drip parkour, jak ja dripa nie potrafię. Um, I why? Why? Dlaczego ja tu wylazłam? My goodness. What? My gosh. My gosh. W ogóle teraz posługuję się językiem angielskim, z którego mam piątkę.
Tak jest. I, ale nie umiem go używać. Mm. Kurde, no i zginęłam. Tak. Przechodzimy sobie taki trudny... Nie wiem. Nie wiem. Ktoś napisał gdzieś z meta, ja napisałam, że nie wiem. Bo nie przeszłam tego parkouru, skąd mam wiedzieć, nie? Dobra, dobra, jestem, jestem, jestem. E, my goodness, my Jezus Maria, dlaczego ja tą... Kurde, no. Jezus Maria, Hanka, uda ci się. Dobra, jestem, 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 jestem tutaj. Łup, łup. Łup, dobra. O, kurczę pieczone. Kurczę, kurczę. Za dużo się naoglądam Pateckiego. <laughs> Kurczę pieczone już mówię. Nigdy kurczę pieczone nie mówiłam. Za dużo się Friza naoglądałam. Ła, kurde, no nie udało mi się, no. Mm, wierzcie, że mi się uda. Jest, dobra. Boże, ale mam lagi. B BSP ma lagi straszne. Tak jak Nastazja mówi, że to jest B S P ma lagi, no to B S P ma lagi, no. Ludzie, ja powiem wam, że na komputerze to ja potrafię przejść nawet niemożliwy parkour. Ale na serio wam powiem. A na telefonie tak jakby... Tak średnio... Kurczę. Tak średnio. Mam nadzieję, Jezus Maria. O, my goodness, dobra. Jezus Maria. Oj, oj, oj. Dobra, może, może jednak dripek nie, bo ja, ja dripka nie umiem, może przejdę jakiś łatwy parkour dla mnie. A jak grałam z moją koleżanką, to... To może um, jak grałam z moją koleżanką... Tak, jak grałam z moją koleżanką, to wtedy... No, no. Jak wtedy grałam, jak grałam z moją koleżanką na komputerze i tak, nie muszę, zapomniałam dać... Oj, Jezus, ja jestem głupia. Po co ja to tu zrobiłam? <laughs> Dla zmyłki to zrobiłam. Nie wiem dlaczego w ogóle tam takie coś zrobiłam, to tak było dla zmyłki. Bo robiłam ten parkour z fajny chomik, tylko troszkę go zedytowałam. Troszkę go zedytowałam i będziecie wiedzieć, jakbyście chcieli przejść, to będziecie wiedzieć, że to jest żółty klucz. I nie pytajcie się, dlaczego tu są takie dziury, po prostu jeszcze nie kupiłam V I P-a.
Tak, nie kupiłam V I P a i nie mam. I tutaj trzeba uważać, żeby doskoczyć. No i nie doskoczyłam niestety. Tak, um, ja to na górze zrobiłam, żeby dać klucz, ale w odpowiednim momencie zorientowałam się, że już dałam gdzieś klucz i jestem głupia. Na serio, bo zapomniałam, że tutaj przecież leży klucz. Tylko że nie, nie mogłam go wziąć. Dobrze, więc może za teraz mi się uda to przejść. Większość tego parkura to zrobiła fajny chomik, no bo ona robi coś, ja chciałam coś stawić, a ona coś stawia i, i w sensie nie hejtuję cię, ale nie dałaś mi nic zrobić. W sensie nie, nie dałaś mi nic zrobić. No, nie wiem, jak to powiedzieć, że wszystko robiłaś sama, a później się mnie pytasz, dlaczego nic nie robię. Przecież mam tyle przyjaciół online, halo, czemu mnie nikt, czemu do mnie nikt nie dołącza? Aha, jestem noobem. Mogłam y, użyć zwykłej lawy, to by było fajniej. Ale niestety, niestety y, chciałam tą toksyczną. Tą, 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 tą. Chciałam tą toksyczną. Okej, więc sobie to przechodzimy. Okej, przechodzimy to sobie. W sumie się dziwi, w sumie. Przechodzimy to w sensie, w sumie, w sumie, w sumie, nie wiem w ogóle, nie wiem, o co mi teraz dosłownie chodziło. Nie potrafię nagrywać filmów. Po ósmej minucie przypomniało mi się, żeby powiedzieć wam, wam, żebyście zasubskrybowali mój kanał i dali łapki w górę, łapkę w górę i subskrypcję. Bardzo bym była wdzięczna. Wdzięczna bym bardzo była. Jak coś, to się nie pytajcie, co to za budowla, bo później się dowiecie. Wchodzimy sobie do portalu. Tak, wchodzimy sobie do portalu. I po takich klocuszkach mam nadzieję, że postawiłam te klocuszki dobrze i że będzie gicior. Poczekajcie chwilę. Ok, musiałam na chwilę zatrzymać, ale to tak szybko, tak na szybko. I który to jest portal? <laughs> Hmm. Dobra, nie będę taka zła, pokażę wam. Tak. Więc przeszłam ten parkour i bardzo był prosty. Tak. Moje parkury są zawsze proste. Nawet te z fioletową lawą. Jakbyście nie wiedzieli, to mam TikToka. Teraz tak y, wam powiem, że mam TikToka i Wy, jeżeli mnie obserwujecie na TikToku, to moi znajomi ym, mają tik-, moi znajomi, tak jakby, nie wiem, nie wiem jak to powiedzieć, y, moi znajomi, jak, y, moi znajomi, którzy oglądają y, mnie, to wiedzą, że mam TikToka i na TikToku pokazuję moją twarz. Może na Blockstar Planet też kiedyś pokażę i będzie fajnie. Tutaj pod, podniesłam, podniesłam, chciałam powiedzieć, podniosłam y, dwa klucze i przechodzimy sobie dalej parkour. Jezus Maria, dlaczego mi się tak zlagowało, że... Aha, dobra. Zlagowało mi się tak, że nie wiem. Dobra, przechodzimy sobie parkour. Możesz ty mnie, babo, wyprzedzić. Babo. No super, zginęłam przy krysztale. Bardzo się z tego powodu cieszę. Bardzo się cieszę. Więc sobie przechodzimy dalej. Ja to, ja to wstawię jutro, jak wy to widzicie, to wtedy to nagrywam to we wtorek, a wstawię to w środę. Chyba że wstawi mi się o godzinie dwudziestej pierwszej albo którejś, to wtedy będzie tak, tak, no. Ale wątpię, że ktoś będzie mnie oglądał o tej dwudziestej którejś godzinie. Bo ja nie potrafię tak jakby, tak jakby, nie potrafię po prostu znowu, kurde, nie potrafię po prostu nagrywać filmów, no bo mnie nigdy nie słychać na tych filmach. Staram się, żeby mnie nie było słychać, nawet jak mnie nie słychać, to wstawiam te filmy, bo słychać mnie choć troszkę i przynajmniej mam te filmy. I się staram nagrywać dobrze, ale nie potrafię. I to jest taki luźny odcinek, bo chciałam nagrać, że nie mogę mówić spójnika i... Ale... Ym, zobaczyłam, że Nastazja nagrała ten film, w sensie y, w sumie. Nagrała y, go wcześniej, tylko że ja nie oglądam Nastazji tak, tak po prostu, ym, wiecie, tak, tak od razu. Ja to dopiero patrzę po jakimś dniu. I, i ym, budzik mi się włączył. Dobrze, że szybko wyłączyłam. Przeszłam ten parkour. Tak, i chciałam powiedzieć, że... Czekajcie, co ja chciałam powiedzieć? Majka, matko, już zapomniałam. Boże, dlaczego ja tak mam?
Kurczę. Aha, że Nastia... Aha, że Nastia nagrała ten odcinek i ja po prostu nie oglądam tych odcinków tak od razu, więc nie wiedziałam, że ona to nagrała. I też chciałam nagrać ten y, spójnik, ale, ale niestety... Ym, ale no po prostu, no po prostu, no niestety nie, nie zobaczyłam później, że ym, wiecie, no, że Nast- Nastazja Nastix nagrała ten film i po prostu, no wiecie. <laughs> Dobra, bo ja tak ciągle mówię, no wiecie. No i po prostu Nastazja nagrał, Nastix nagrała ten film i tak jak mówiłam, zobaczyłam go dopiero dzisiaj, a miał być ten odcinek, że nie mogę mówić spójnika i... Ale zobaczyłam, że Nastix nagrała ten film, więc od razu mówię, jak ktoś to ogląda, albo jak będzie oglądać następny film, to nie zgapiam od Nastazji. Po prostu chciałam to nagrać, ale nie widziałam, że ona po prostu to nagrała. I mam nadzieję, że mi wybaczycie tak, że nie zgapiam, bo chciałam nagrać ten odcinek wcześniej, ale po prostu no jakoś mi się nie udawało, jakoś nie wiem. Nie, nie miałam czasu, żeby się ze, z, zebrać do tego. A nie miałam czasu dlatego, że mam szkołę i muszę robić te zadania. Mam może zaległe, może nie, bo dostaję milion tych wiadomości i nie mogę ich czasami przeczytać i w jeden dzień wszystko zrobić. Więc trochę czas, czasu mam, trochę mi czas to zajmuje. Trochę mi czasu to zajmuje, bo już, bo już nie, nie potrafię już mówić. Kurczę, dobra, dobra jest, dobrze jest. Why? Tu. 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 Boże, wy ślepe jesteście, czy co? Jezus Maria. Ale ślepe są. Jeszcze im napisałam, że tu. Why? Ale naprawdę, no, tak, naprawdę nie wierzę. Okej, więc przeszłam dwa parkury i się z tego bardzo cieszę, bo w innych odcinkach nie przeszłam w ogóle żadnego. W innych odcinkach w ogóle nie przechodzę żadnego. I piętnaście minut trwa odcinek i pora zakończyć go. Dlatego dziękuję Wam za oglądanie. Zostawcie subika, łapkę w górę i piszcie, róbcie dla mnie pokórkę na, na hashtag Hanix albo dla Hanix. I, i po prostu widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!